Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii pytań i odpowiedzi. Dzisiaj odpowiemy sobie na kolejne pytanie. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim, którzy zadają pytania i są ciekawi odpowiedzi. Dzisiaj poruszymy kwestię pracy kierowcy autobusu miejskiego w święta i dni szczególne, takie jak Trzech Króli, Wszystkich Świętych, Święta Bożego Narodzenia, Wielkanoc i opowiem tutaj, jak to wygląda. Jeśli chodzi o Wielkanoc, Trzech Króli, to są takie święta, które na przykład, o, jeszcze Boże Ciało dochodzi, to są takie święta, które nie wymagają jakiejś szczególnej organizacji, jest to zwykłe święto, więc autobusy jeżdżą w niedzielę i święto. No i któryś kierowca tą służbę ma. Jeśli służba jest zmianowa, no to wtedy dwóch kierowców musi pracować w ten dzień i to zależy od ułożenia grafiku. W ten dzień oczywiście jeździ mniej autobusów, tak jak w niedzielę, więc tych kierowców jest mniej zaangażowanych. Ale szczególne udogodnienia są w okresie Wszystkich Świętych, w okresie Bożego Narodzenia. Wtedy rozkłady jazdy się zmieniają i teraz na przykład 1 listopada były w komunikacji miejskiej w Gdyni rozkłady jazdy z soboty, a nie z niedzieli. Chociaż to było dzień wolny od pracy, więc to było takie udogodnienie. Wtedy jeździły linie według specjalnych rozkładów jazdy. Dodatkowo linie specjalne zostały uruchomione, na przykład 385, 390. To są takie linie cmentarne, które jeździły tylko we Wszystkich Świętych po to, żeby w miarę popytu komunikacji miejskiej zaspokoić zapotrzebowanie. Również w Sopocie na linii 187 było więcej brygad niż zazwyczaj i wtedy jeździło częściej, jeździły autobusy, więc to są takie organizacje, które są szczególne i wtedy jest potrzeba więcej kierowców. I jak to wygląda? Wygląda to tak, że mamy kilka dni przed tym świętem, mamy taką dużą rozpiskę na drzwiach i tam odnajdujemy swoje nazwisko, jaki mamy autobus, na jaką godzinę mamy przyjść, o jakiej godzinie mamy skończyć i wtedy według tego planu jedziemy. Dostajemy jeszcze zarządzenie, dostajemy specjalny rozkład jazdy, więc wszystko, co nam jest potrzebne do kierowania autobusem i kierowania na danej linii jest nam dostarczone w odpowiednim momencie. Kwestia tego, czy znamy trasę danej linii, bo na przykład 390 ma swoją specyfikację trasy, więc fajnie by było ją znać chociaż po części. Jeśli ktoś nie zna, no to warto by było się chociaż przejechać tym wariantem, ale z tym też nie ma problemu, bo dostajemy specjalne mapki, gdzie jest zaznaczona trasa przejazdu i poszczególne przystanki, więc z tego też nie ma tragedii. W Boże Narodzenie jest o tyle fajnie, że niektóre linie kończą szybciej niż zazwyczaj i wtedy zmiana, która trwała 10 godzin, trwa na przykład 7, bo kończymy o godzinie 18, a nie o 23. A i to jest fajna sprawa, bo wtedy jesteśmy szybciej w domu. Wiadomo, że Boże Narodzenie jest to czas szczególny, kiedy w Wigilię chcemy zasiąść do stołu z rodziną i spędzić wspólnie ten czas. Tak samo w Sylwestra. To też jest czas, w którym kierowcy niektórzy idą na linii nocne. Akurat my w mojej firmie nie mamy linii nocnych w ZKM Gdynia, więc nie mamy tego problemu, ale są kierowcy, którzy mają i wtedy no niestety muszą pracować w Sylwestra. I od czego to zależy? Praca we Wszystkich Świętych, praca w Boże Narodzenie i w Sylwestra. To zależy od ułożenia grafiku. No, graficy starają się robić tak, że jeśli w dwa święta Bożego Narodzenia się pracowało, no to w pierwsze i drugie święto będzie wolne. To tak z reguły jest. A na przykład jeśli pierwsze święta się i drugie święta się pracowało, no to wtedy z reguły także Wigilia jest wolna. To zależy od ułożenia grafiku. No, nie ma nigdy tak, że się pracuje Wigilię, pierwsze święto i drugie święto. Nie ma czegoś takiego. Czasami jest tak, że mamy Wszystkich Świętych pracujące, a wtedy mamy święta wolne, a wtedy Wielkanoc mamy pracującą, wtedy Trzech Króli mamy pracującą, a Boże Ciało mamy wolne. I to zależy od wymienności ułożenia grafiku. Wiadomo, że każdy by chciał być w domu i też wiadomo, że praca kierowcy autobusu miejskiego wiąże się właśnie z tym poświęceniem, że świątek, piątek czy niedziela pracować trzeba. I to jest właśnie ta zasada, tylko nie każdy pracuje i nie każdy kierowca w każde święto pracuje. I to jest bardzo ważne, że jest ta wymienność, że jest zaspokojona potrzeba bliskości z rodziną. I to by było na tyle, jeśli chodzi o Wszystkich Świętych. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, śmiało zadaj je w komentarzu, a ja na nie odpowiem. I do zobaczenia później.